Cześć!
Siemanko, ja jestem Michał.
Ja jestem Dawid. Dzisiaj opowiem Wam o...
O naszym nowym produkcie, czyli pilarce formatowej. Tutaj stricte w rozmiarze z wózkiem o długości trzy metry dwadzieścia centymetrów, czyli pełnym formacie.
Dobrze, powiedz mi taką jedną rzecz. Jaki tutaj mamy zamontowany silnik główny? Jaką siłą?
E, silnik główny legitymuje się mocą pięć i pół kilowata.
Ok, a podcinak?
Natomiast podcinak, właśnie ważna sprawa, jest na osobnym silniku o mocy zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilowata.
No to brzmi super. To teraz powiedz mi, jak tu wygląda sytuacja z podnoszeniem i opuszczaniem piły?
Podnoszenie i opuszczanie piły jest całkowicie manualne.
Ok.
E, robimy wszystko za pomocą tych oto pokręteł.
Mhm.
Ten jest od piły głównej.
No podnosi się.
Kręcąc lewo podnosimy, kręcąc prawo opuszczamy. W zależności od szkoły i praktyki wysokości piły podczas cięcia są różne. Dla podcinaka, tego regulujemy tutaj, zazwyczaj przyjmuje się, że powinien wystawać tyle, żeby nam tylko przeciąć laminat.
Mamy tutaj pokrętło. A ustawianie liniału?
Zasada prosta, jak w większości pilarek, podnosimy do góry, odbezpieczamy i liniał nam po prostu podąża po stole. W zależności od tego nie mamy żadnych szkiełek, także wymiar prosto sobie sczytujemy z liniału, zabezpieczamy. Przykładowo teraz sobie ustawimy na trzydzieści centymetrów, ustawiamy, dokładnie, blokujemy i gotowe.
I ustawiamy to względem tego, tak? Ok. Czyli bardzo manualnie.
Tak, do tego warto wspomnieć, że liniał jest również przesuwany względem długości. Jakie to ma zastosowanie? Każdy, kto ciął po prawej stronie, wie, o co chodzi. Jeżeli tniemy w pasy i formatki ustawiają się nam po prawej stronie, liniał, który jest lekko cofnięty względem piły, zapewnia nam bezpieczeństwo podczas pracy.
Wózek tu mówiłeś, że mamy długości trzy dwieście, tak?
Tak, dokładnie. Prowadzenie wózka posiada się na łożyskach, a prowadzenie na łożyskach zapewnia nam przede wszystkim komfort i precyzję pracy. Maszyna, choć prosta, cechuje się naprawdę solidnym wykonaniem oraz wysoką precyzją.
To z czego ta maszyna jest wykonana?
Stół wykonany ze stali, wózek prowadzący wykonany jest z aluminium, a korpus, jak i cała reszta, stoły pomocnicze oraz ta dostawka tutaj wózka wykonana jest ze, ze, ze stali.
Super, czyli wytrzymałość jest bardzo duża, jak do...
Tak, jest to, powiedzmy, że bardzo prosta, lecz solidna konstrukcja, co na pewno zapewnia nam precyzję cięcia.
Dla jakiego typu klientów ta maszyna sprawdzi się najlepiej?
Oj, ta pilarka z pewnością idealnie sprawdzi się do rozkroju płyty, więc wszelkiego rodzaju stolarstwie płytowym. Przede wszystkim, gdy mamy do czynienia z większymi formatami. Mianowicie, jeżeli stół jest długi, ma, daje nam to o wiele większą możliwość rozkroju płyty. Tutaj mówimy nawet o całym formacie, czyli dwa osiemdziesiąt.
Mhm.
E, dokładniej, tutaj ten element ma nam pomóc rozkrój pełnej płyty, że tak powiem dodatkowo podtrzymując ją w momencie cięcia. W ten sposób położona płyta jest stabilniejsza podczas obróbki.
Na tej pilarce można rozcinać drewno,
Jak najbardziej, jednak należy pamiętać o odpowiednim doborze piły.
ale poradzi sobie z tym bez problemu.
Tak, poradzi sobie. Silnik pięć i pół kilowata zapewnia nam wystarczająco mocy nawet do rozkroju twardego drewna, takiego jak dąb.
Wspominałeś mi wcześniej o tym, że jest tutaj możliwość ustawienia kątów.
Jak najbardziej mamy taką możliwość. Za pośrednictwem tego liniału możemy dowolnie, zmienić dowolnie kąt od stopnia, w którym jest.
Mhm.
Możemy go tak naprawdę pochylić do czterdziestu pięciu stopni względem piły.
Widzę tutaj jakieś pokrętło. Opowiedz mi, co to jest.
Tak. Jest to pokrętło odpowiadające nam za kąty piły. E, piła standardowo ustawiona najczęściej jest dziewięćdziesiąt stopni względem stołu. Możemy ten kąt zmienić w zależności od potrzeb do czterdziestu pięciu stopni. Warto jednak wziąć pod uwagę, że y, zmieniając kąt piły, zmienia nam się również wysokość cięcia. W tym przypadku, y, gdy posiadamy zamontowaną tarczę o średnicy trzydziestu centymetrów, wysokość cięcia stricte na tej pilarki to jest osiem centymetrów, gdy tarcza ułożona jest względem dziewięćdziesięciu stopni względem stołu.
Względem stołu.
Ale gdy już zmienimy kąt na czterdzieści pięć stopni, wysokość tego cięcia spada nam do sześciu centymetrów.
No to jest bardzo duża różnica. I obstawiam, że inna tarcza, inna wysokość, no to też się zmienią nam po prostu parametry i wysokości, no bo to całkowicie jest normalne.
Oczywiście. Tak.
Tutaj coś jednego widzę, tylko powiedz mi, co to jest i do czego to służy ta. Co to jest? Oho. Widzę tutaj paski, widzę silnik.
Tak. A tutaj mamy cały napęd yy, pilarki.
Mhm.
Zamontowany pasek właśnie do siły głównej oraz osobny silnik dla podcinaka.
Co tu nam na tym panelu mamy? Bo tu widzę, że jakieś trzy tysiące, cztery, pięć tysięcy. Co to jest w ogóle, do czego to służy?
Tak, na tym panelu mamy tak właściwie możliwości włączania, wyłączania y, poszczególnych silników, właśnie piły głównej oraz podcinaka. Ponadto mamy możliwość regulacji y, obrotów piły głównej. Począwszy od trzech tysięcy poprzez cztery aż do pięciu tysięcy obrotów, silnik podcinacza ma stałą prędkość ośmiu tysięcy obrotów na minutę.
Jak tutaj wygląda sytuacja z odciągami? Gdzie je podpinamy i jakie tu potrzebujemy rury do tego?
E, Odciągi, aby zachować maksymalną czystość podczas pracy, montowane są jeden w osłonie. Kolejny odciąg znajduje się po drugiej stronie, pod formatówką, pod stołem.
A jest.
Tak. Tam mamy również setkę i tak naprawdę to by było na tyle, jeżeli chodzi o odciągi. Jeżeli chcemy sobie po prostu pracować bez osłony, czego stanowczo nie zalecamy,
Jest też taka możliwość, tak?
możemy sobie cofnąć ramię.
Czy to jest jedyny rozmiar, który posiadamy w naszej ofercie?
Nie, w naszej ofercie posiadamy również przede wszystkim mniejsze pilarki. Wiadomo, często na stolarniach jest ogromny problem z miejscem. Są to, są to nawet często garaże. Z tego właśnie powodu posiadamy również mniejsze formaty takie jak tysiąc dwieście, tysiąc sześćset oraz dwa tysiące dwieście. Jednakże na, najczęściej y, słyszę zapytanie o tysiąc sześćset ze względu na jej kompaktowość oraz możliwości cięcia. Tak naprawdę na wózku tysiąc sześćset jesteśmy w stanie rozmaite rzeczy rozciąć, począwszy od szaf, poprzez właśnie większe blaty. Wiadomo, że nie jest to tak wygodne jak e, rozcinanie na dużej pilarce, jednakże przy potrzebie niewielkiej ilości miejsca jesteśmy w stanie z niej maksymalnie wyciągnąć.
Na dużej pile. Mhm. Okej, a powiedz mi jeszcze jedno, czy mamy dodane filmiki odnośnie tych mniejszych pilarek? O specyfikacji i tak dalej?
Jak najbardziej.
Super.
Znajdziecie je tutaj.
Super. Dobrze. W takim razie co? Dziękujemy bardzo za oglądanie.
I zapraszamy do filmiku o mniejszych formatówkach.
Nie zapomnij o subskrypcji. Cześć.